Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na smaczne potrawy. Rozmieszczenie łozek. Wybierając wygodne opcje, możesz ograniczyć się tylko do kopania ziemi. Albo robią płytkie bruzdy, po których następnie chodzą. Ale tutaj SA dwuznaczące wady. Ziemia z łozek rozpadnie się, a podczas podlewania woda wpłynie do bruzd. Dlatego lepiej jest natychmiast je wyposażyć i wykonać ogrodzenia. Konieczne jest uwzględnienie podstawowych wymagań. Materiał nie powinien podlegać gniciu, łatwy w instalacji i wymianie, niedrogi koszt. Materiałem na ogrodzenia mogą być drewniane deski. Mają one jednak pewna wadę. Po 2 do 3 latach użytkowania deski z powodu wilgoci zaczynają gnić i staje się rajem dla mrówek i mikroorganizmów powodujących choroby roślin. Dlatego najlepiej jest używać płaskich łupków, blach itp. Jako ogrodzeń. Wysokość grządek powinna wynosić co najmniej 20 do 30 cm. Wypełnianie grządek. Po zaplanowaniu i ogrodzeniu grządek nadszedł czas na wypełnienie ich pozywna gleba. Najlepszym rozwiązaniem SA ciepłe grzadki. Jeśli jednak nie jest to możliwe, należy wypełnić grzadki w następujący sposób. Pierwsza warstwa: przyciąć niepotrzebne gałęzie, łodygi roślin. Dozwolone jest umieszczanie nawet cienkich pni drzew na dnie. 2. Warstwa: resztki liści lub drzew iglastych, o grubości nie mniejszej niż 20 cm. 3. Warstwa: ziemia zmieszana z kompostem, przejrzały obornik. Warstwa ziemi jest nie mniejsza niż 30 cm. Po posadzeniu sadzonek w ziemi, sadzenie ściółki. Przez warstwę ściółki nie przebijają się chwasty, wilgoć jest lepiej zatrzymywana, a ziemia nie jest pokryta skorupa, więc nie będzie konieczne jej poluzowanie. Będą to idealne warunki dla dżownic, które w procesie swojej życiowej aktywności wytwarzają próchnicę, co również będzie plusem dla żyzności gleby. Przejścia w szklarni. Aby w przejściach między grzadkami nie rosły chwasty i wygodnie było chodzić po ścieżkach, dno przejść ściółkować. Słoma, sucha trawa z repkami, niepotrzebnym linoleum, gruba czarna folia lub przykryć drewnianymi deskami, położyć płytki. Jeśli masz już dwie łoska w szklarni, możesz je przeprojektować razem z autorem tego filmu. Przydatne wskazówki. Jeszcze kilka sekretów zakładania wewnętrznego ogrodu warzywnego z poliwęglanu. Zachowanie ciepła. Aby zachować ciepło przez długi czas, umieść na krawędziach łozek 1, 5-2 litrowe plastikowe butelki wypełnione woda. W podobnych butelkach zwykle sprzedaje się kwas chlebowy i piwo. SA to swoiste akumulatory ciepła.
W ciągu dnia, gdy w szklarni jest ciepło i słońce świeci przez poliwęglan, woda w nich się nagrzewa. A w nocy, gdy temperatura spada, woda w butelkach oddaje ciepło, dzięki czemu rośliny nie cierpią z powodu niskich temperatur. Nawiasem mówiąc, butelki polietylenowe wypełnione woda i umieszczone blisko siebie pełnia podwójna funkcję. Służa jako ogrodzenie niskich grządek i źródło dodatkowego ciepła. Ochrona przed słońcem. W czasie upałów rośliny w szklarni bardzo cierpią z powodu gorąca. W takim przypadku należy stworzyć dodatkowy cień, rozciągając biały cienki materiał spunbond na suficie i ścianach szklarni. Kraty SA potrzebne do podwiązywania ogórków i pomidorów. W górnej części konstrukcji, pod sufitem, wykonuje się poziome metalowe nadproza łaczące rejm. W zależności od długości szklarni takich nadprozy wykonuje się od 3 do 6. Następnie przez nadproza przeciągany jest gruby metalowy drut, którego końce mocowane SA do bocznych ścian szklarni. Bezpośrednio do drutu przywiązuje się rośliny kratowe. Jeśli nie masz możliwości wykonania takiej konstrukcji, zrób to inaczej. Ja sam pomidory z centralnego łoska przywiązuję rośliny do górnej podłużnej metalowej rury, a z bocznych łozek do bocznych rur ramy. Ważne jest też usytuowanie szklarni względem stron świata i względem budynków. Pisałem już o tym, przeczytaj.